Blanco como el lomo de un armiño, con los ojos grises en vez de aceituna, niño albino de luna. Maldita su estampa, es pues de un payo, y yo no me lo callo. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. Gitano
Brawo, brawo. I pora na odrobinę radości. Będzie teraz klaunada zatytułowana Czkawka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Brawo dziewczyny, chociaż jest wiatr, udaje wam się, brawo. Brawo Klaudia. Brawo Nikola. I teraz uwaga.
Stańcie ładnie. Dawaj, kucharz.
Raz, dwa, trzy. Podrzucamy. Komu się udało złapać? Zobaczymy, zobaczycie, co my za pojazdy mamy w naszym cyrku.
Mam jedno. Nie! Kurczę, nie ma już. Kurczę, mogę teraz ja sam.
Zróbcie troszeczkę więcej miejsca, bo teraz będą jeździć nasze szalone pojazdy. A więc zaczynamy. Kto będzie, jak się nazywa pierwszy pojazd? Zobaczycie, jak się nazywa. Już Kamil jest gotowy, tak? Dziękujemy bardzo. Teraz nasz bicykl. I Kamil. Tam dzieci nie poprzejeżdżaj. Nie po nogach, Kamil, nie po nogach. Brawo, brawo. Jeszcze, jeszcze runda, tak. Jeszcze jedna runda i za chwilę do Kamila dołączy Julka. Trawka ładnie wykoszona, to damy radę. I runda z Julką. Brawo, brawo. Jeszcze Kamil. Dobrze. I teraz już pora na monocykle. Agata, Klaudia, Kamil.
Jedziemy, jedziemy. Brawo, brawo! Brawo! Kolejna piękna figura. Brawo, brawo! To coś niesamowitego. To już jest wyższa szkoła jazdy. Brawo! Gdzie są oklaski dla Kamila? Nie słyszę. Brawo, Wymiata Agata. Brawa dla Agaty! Pojazdów jeszcze została nam żyrafa. Brawo. A my zapraszamy jeszcze po naszym pokazie do naszego stoiska. Dalej będą działały bańki, dalej jest, będzie konkurs i teraz zapraszam od razu. E, dobrze, ukłon piękny, ukłon piękny. A ja zapraszam do konkursu, który tu się jeszcze odbędzie, z nartami. Bardzo proszę e, o podanie mi nart niebieskich i czerwonych. Niebieskich i czerwonych. Każda drużyna cztery osoby musi mieć. Dobra, dziewczyny się już zmontowały. Chłopaki, dobrać się cztery. Nie będziemy chodzić dookoła tych wałeczków, tylko rozstawimy skakankę, będzie wam łatwiej. Wałeczki wrócą do deseczek. O, tą też przesuniemy. Dobrze, i teraz uwaga. Wygrywa drużyna, która przekroczy tą linię, czyli skakankę. Czy wy się już umówiliście, którą nogą zaczynacie? Bo ja czarno to widzę, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak współpraca będzie wam się układała. Uwaga! Na miejsca, gotowi, start! No dziewczyny, dziewczyny, już wystartujcie, dziewczyny. O, tu już mamy zwycięzców. Chłopcy się lepiej dogadali. Chłopcy się lepiej dogadali. Dobrze, my tu przygotujemy linię. Dobrze. Zamontujcie się, umówcie się, która noga zaczyna. Umówcie się, kto liczy. Lewa, prawa, lewa, prawa, albo raz, dwa, raz, dwa. Dobrze, drużyny są gotowe.